Witam wszystkich ponownie, Kacper No Easy Way Out, nie ma łatwych dróg. Ostatnio testowaliśmy dla Was tylko i wyłącznie suplementy diety, lecz dziś chcielibyśmy poruszyć mm, kwestię większej wagi, czyli poruszamy tematy motywacyjne, bo one leżą nam w sercu. To właśnie z tej przyczyny stworzyliśmy ten fanpage trzy lata temu. Pierwszy odcinek będzie o naszym najbliższym otoczeniu, które niewątpliwie odciska na nas swe piętno. Zatytułowaliśmy go Otaczaj się zwycięzcami. Myślę, że tylko w takim gronie jesteśmy w stanie nieustannie się rozwijać. Mam nadzieję, że każdy z Was wyniesie z tej lekcji coś pożytecznego. Zapraszam Was do oglądania. Pierwsza rzecz, jaką powinieneś zrobić, aby nieustannie się rozwijać, osiągać progres, to przeanalizowanie swojego najbliższego otoczenia, w którym spędzasz najwięcej czasu. Musisz sprawdzić, czy Twoje grono to ludzie pozytywnie nastawieni do życia, osoby pchające Cię do przodu, mądrzejsze, silniejsze od Ciebie, czy może otaczasz się wśród nieudaczników życiowych, pieprzonych malkontentów, toksycznych ludzi, którzy tylko czyhają, aby ściągnąć Cię w dół do swojego zajebiście niskiego poziomu. Musisz pamiętać, że atrakcyjność przyciąga atrakcyjność i nie mówię tutaj o walorach estetycznych, a pozytywnym nastawieniu do życia. Jeśli zależy Ci na poprawieniu wyników sportowych, bo o tym właśnie jest ten kanał, to musisz sobie stworzyć odpowiednie środowisko, które zapewni Ci idealne warunki do rozwoju. Jak mówi stare porzekadło, z kim przystajesz, takim się stajesz. Więc jeśli szukasz idealnego partnera treningowego, to moim zdaniem powinieneś go szukać wśród pasjonatów, osób wkładających całe swoje serce w dyscyplinę, którą uprawiają, ludzi, od których bije pozytywna energia. A kogo powinieneś unikać? Narzekaczy, osób trenujących tylko i wyłącznie na maszynach, na półgwizdkach, ludzi noszących ksywkę wymówka, nieustannie spóźniających się na trening, narzekających, że ciężko o efekty. To jest proste jak budowa cepa. Chcesz być mądrzejszy, to musisz uczyć się z mądrzejszymi. Chcesz być silniejszy, to powinieneś otoczyć się ludźmi dźwigającymi duże ciężary. Fajnie pokazuje to sytuacja, w której przypuśćmy dana osoba pragnie nauczyć się jakiegoś języka. Niech to będzie język angielski. Uczy się parę lat słówek, konstrukcji zdania i na tym się to kończy. Wiemy, co to jest present simple, past perfect i tak dalej, a nie potrafimy się porozumiewać w tym języku.
Całkiem inaczej wygląda sytuacja, gdy ta osoba na przykład zostaje zmuszona pojechać za granicę, by dorobić sobie troszkę pieniążków. Wtedy okazuje się, że już po roku tej pracy dana osoba potrafi porozumiewać się może nie biegle, ale potrafi rozmawiać z ludźmi. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że człowiek chłonie wiedzę jak gąbka. Jeśli przebywasz w otoczeniu osób, które stale mówią w danym języku, czyli w tym przypadku w języku angielskim, to podświadomie będziemy łapać te sygnały, te słówka, aż w końcu sami będziemy potrafili to robić. Tak samo jest na sali treningowej. Jeśli otoczymy się ludźmi słabymi, trenującymi na pół gwizdka, tak jak już wcześniej powiedziałem, to i my również jest to wielce prawdopodobne, że też nie będziemy dawali siebie sto procent, a natomiast gdy skupimy wokół siebie pasjonatów, yy, osób, które, które się starają na treningu, to podświadomie i my będziemy podnosić tę poprzeczkę coraz wyżej i będziemy yy, podnosić swoje umiejętności czysto sportowe. I tak powinniśmy właśnie to robić. Moim zdaniem powinniśmy swoje ego zostawić w szatni, nie ma co imponować słabszym, bo co to nam to da, co to nam da? Chwilową satysfakcję. Yy, moim zdaniem nie tędy droga. Jeśli chcesz być słabym, to otocz się słabymi. Tyle. Już na zakończenie, takie a la grande finale, miałbym ukryty przekaz dla pewnej osoby. Mam nadzieję, że obejrzy ten fragment i zrozumie, że te wiadomości są skierowane właśnie do niej. Często się zdarza, że są osoby, które mają niesamowite warunki, naprawdę świetne predyspozycje, by od-, odnosić sukcesy, lecz nie potrafią tego wykorzystać we właściwą stronę. Może i by mogły, może i by chciały, ale ich środowisko konsekwentnie utrudnia im to. Nawet nie wiecie, ile właśnie talentów w ten sposób zostało zmarnowanych. Tylko i wyłącznie dlatego, że te osoby nie potrafiły się znaleźć w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. Więc jeśli znasz takie osoby, to moim zdaniem powinieneś im pomagać, powinieneś nieustannie je motywować, zagrzewać do walki, bo być może będzie kiedyś taka sytuacja, że ta osoba faktycznie odniesie sukces i kiedyś podziękuje Ci za to, że to dzięki Tobie ten sukces był możliwy. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was. Tych odcinków będzie zdecydowanie więcej. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, do pisania komentarzy pod filmem. Ja z przyjemnością odpowiem na nurtujące Was pytania. Zapraszam Was również do odwiedzania naszego bloga w w w kropka no easy kropka p l. Na dzisiaj byłoby to tyle. Pozdrawiam Was.